Welcome to our video in which we're going to present you some of the weirdest animals in the world. Let's learn something new about our extraordinary planet.
Odsłonięcie najdziwniejszych stworzeń na Ziemi. Witamy w podróży po najdziwniejszej galerii świata przyrody. Dziś przyjrzymy się najdziwniejszym zwierzętom przemierzającym naszą planetę, każde bardziej osobliwe od poprzedniego. W sercu lasów deszczowych Madagaskaru AA trafia na naszą listę. Ten nocny lemur ze swoimi niesamowicie długimi palcami wykorzystuje echolokację, aby znaleźć swoją ofiarę. Wyruszając pod wodę, pojawia się blobfish. Zamieszkujący głębokie wody u wybrzeży Australii, jego galaretowata forma jest doskonale przystosowana do wysokiego ciśnienia panującego w otchłani. Następnie poznajmy aksolotla, wiecznie młodego płaza. Ta meksykańska ryba spacerująca zachowuje swoje cechy larwalne przez całe życie, regenerując kończyny oraz części serca i mózgu. Od głębin oceanu aż po przestworza, bocian buta domaga się swoich praw. Z dziobem w kształcie buta, ptak ten pozostaje nieruchomy godzinami, czekając, aż zaatakuje swoją rybę. Po powrocie na ląd łuskowiec pojawia się w centrum naszego zainteresowania. Pokryty ochronnymi łuskami keratynowymi ssak ten przypomina szyszkę i swoim lepkim językiem zjada mrówki i termity. Przemierzając kontynenty do Australii, dziobak wprawia w zakłopotanie naukowców. Dziobem kaczym, ogonem bobra i łapami wydry składa jaja, a jednocześnie karmi swoje młode. Antylopa sejga ze swoim dużym, giętkim nosem wędruje po stepie euroazjatyckim. Ta specyficzna adaptacja filtruje kurz i reguluje temperaturę podczas jego sezonowych migracji. Na zakończenie naszej wycieczki zobaczymy wyraka, małego naczelnego z Azji Południowo-Wschodniej. Ogromne oczy, niezdolne do obracania się w oczodołach, nadają mu stały, szeroko otwarty wzrok, idealny do nocnych polowań. Te wyjątkowe stworzenia przypominają nam o kreatywności natury i znaczeniu ochrony różnorodnych siedlisk. Dzięki zrozumieniu i ochronie możemy zapewnić dalszy rozwój tych cudów.